Kamil Stoch i Ewa Bilan-Stoch tworzą zgrany duet nie tylko w życiu prywatnym, ale także w obliczu publicznych spekulacji. W tym roku przypada ich piętnasta rocznica ślubu, okazja do świętowania i przypomnienia o sile ich związku, który mimo licznych plotek, szczególnie dotyczących braku potomstwa, nie traci na wartości. Para nie kieruje się opiniami z zewnątrz i niedawno podzieliła się nowymi, istotnymi informacjami o swoim małżeństwie. Oto co warto wiedzieć. Kamil Stoch i Ewa Bilan-Stoch są bardzo skrupulatni w ochronie swojej prywatności. Rzadko dzielą się szczegółami życia za zamkniętymi drzwiami, co mogliśmy zobaczyć w serialu dokumentalnym Skoczkowie. Tam, po raz pierwszy, uchylił rąbka tajemnicy na temat codzienności, która w mediach społecznościowych jest niemalże niewidoczna. Brak informacji karmi plotki, ale Stochowie pozostają niewzruszeni. W drugim odcinku Skoczków, który skupia się na karierze Kamila jako skoczka narciarskiego, pojawiły się również wątki osobiste, w tym zmiany po przejęciu kadry przez Thomasa Thurnbichlera. Czasami, jak wracam do domu, to lubimy sobie obejrzeć jakiś fajny film, wyjść do restauracji na obiad czy kolację. Często odwiedzają nas znajomi, ale co najbardziej lubimy, to podróżować. Kiedy tylko mamy kilka dni wolnego, a najlepiej kilkanaście, zawsze wyjeżdżamy w miejsce, w którym jeszcze nie byliśmy, opowiadał Stoch. Kamil Stoch i Ewa Bilan-Stoch, mimo licznych rozłąk i rozjazdów związanych z karierą sportową Kamila, znajdują sposób, aby ich wspólne życie było pełne i satysfakcjonujące. Gdy tylko pojawia się okazja, wspólnie podróżują na zawody, gdzie Ewa nie traci czasu, zwiedzając okolice zamiast czekać w hotelu. Para zobowiązała się do wspólnych podróży na emeryturze sportowej Kamila, co świadczy o ich głębokim związku i wspólnych planach na przyszłość. Marzymy, że gdy już skończę karierę skoczka, wsiądziemy do auta i wyruszymy w podróż dookoła świata. Oczywiście, tym razem bez sprzętu narciarskiego, mówi z uśmiechem Kamil Stoch. Ten plan odzwierciedla ich długofalowe myślenie i gotowość na nowe przygody już po zakończeniu sportowej kariery Kamila. W filmie dokumentalnym poświęconym ich życiu, Kamil i Ewa opowiadają o tym, jak udało im się dostosować codzienne życie do wymogów treningów i turniejów. W szczególności podkreślają, jak ważne są dla nich małe gesty i niespodzianki, które umacniają ich wzajemne uczucie i codzienną radość. Uwielbiamy cieszyć się nawet z najmniejszych rzeczy.
Czy to wafel zostawiony w samochodzie, czy tajemniczy liścik, który znajduję w swoich butach, kiedy zmieniam je przed skokiem, dzieli się Ewa. Przypomnijmy, że kluczową rolę w kontynuacji kariery Kamila Stocha odegrała jego żona, Ewa. W chwili, gdy po trudnym sezonie skoczek czuł zniechęcenie i rozważał zakończenie kariery, to właśnie Ewa stała się dla niego opoką. Jej wsparcie i motywacja pomogły mu odzyskać wiarę w siebie i swoje umiejętności. Dzięki temu Kamil nie tylko powrócił do formy, ale i osiągnął znaczące sukcesy w kolejnych zawodach, a jego aspiracje sięgają teraz nawet Igrzysk Olimpijskich. Jeżeli nie decyzja o współpracy z trenerem Doleżalem, prawdopodobnie nie miałbym szansy kontynuować tej rozmowy jako skoczek narciarski. A przecież to jest to, co kocham robić. Teraz jestem w punkcie, gdzie nie jestem pewien, czy wystartuję w kolejnych zawodach, nie mówiąc już o igrzyskach. Ale droga jest jeszcze długa i nieprzewidywalna, choć w moich planach jest start w kolejnym sezonie i Igrzyska Olimpijskie, gdzie chcę pokazać się z najlepszej strony, podzielił się swoimi przemyśleniami Kamil Stoch w rozmowie z Przeglądem Sportowym. Nie zapomnij polubić i subskrybować naszego kanału, aby śledzić dalsze losy Kamila Stocha oraz czerpać inspiracje z jego niezłomnej determinacji i pasji do skoków narciarskich.